Z lata zrobiła się zima, temperatury nie rozpieszczają, a jaki będzie pierwszy weekend października? Dzień dobry Państwu, Gabriela Szewczyk, zapraszam na prognozę pogody. W piątek Lubelszczyzna będzie znajdowała się pod wpływem niżu z centrum nad Suwalszczyzną oraz obszaru podwyższonego ciśnienia z centrum nad Morzem Północnym. Napłyną chłodne masy powietrza polarnego morskiego. W najcieplejszym momencie dnia możemy się spodziewać temperatury powyżej dziesięciu stopni. Zachmurzenie w ciągu całego dnia duże lub całkowite. Wiatr słaby i umiarkowany z kierunku północnego i północno-wschodniego. W nocy z piątku na sobotę temperatura minimalna spadnie nieco poniżej ośmiu stopni, a w południowej części Lubelszczyzny prognozowana jest temperatura minimalna powyżej pięciu stopni. W sobotę nadal będziemy pod wpływem chłodnych i wilgotnych mas powietrza polarnego. W dzień temperatura maksymalna osiągnie w północnej części do dwunastu stopni, a na południu Lubelszczyzny do piętnastu. W nocy i w godzinach porannych temperatura minimalna będzie wynosiła od ośmiu do jedenastu stopni. W ciągu całego dnia zachmurzenie całkowite, któremu towarzyszyły będą słabe opady deszczu. Wiatr umiarkowany z kierunku północno-wschodniego zmienny. W niedzielę silny ośrodek wyżowy z centrum na północ od Moskwy oraz z centrum nad północną Mołdawią sprzyjały będą napływowi powietrza północnego wschodu. Przed południem temperatura będzie wynosiła do jedenastu stopni. Po południu w związku z napływem mas powietrza polarnego morskiego nastąpi niewielki wzrost temperatury. Lokalnie mogą wystąpić przelotne opady deszczu. W nocy temperatura minimalna wyniesie siedem stopni. Możliwe występowanie mgieł ograniczających widzialność do dwustu metrów. Na całym obszarze zachmurzenie duże lub całkowite. Do południa wiatr silny lub słaby z kierunku północnego. Październik zapowiada się chłodno i pochmurnie, a ja widzę się z Państwem już za tydzień w kolejnej prognozie pogody. Do zobaczenia!